Dzień dobry, witamy wszystkich widzów gorąco i serdecznie. Z tej strony Justyna Tuła i Wioletta Kamińska. Może na początek, witamy Cię, <laughs> witamy nas. Na początek króciutko każda z nas powie coś o sobie, dlatego Wiolu, powiedz, czym się zajmujesz?
Dobrze, ja jestem dyrektorem operacyjnym w firmie I T, ale mam doświadczenia różne w swoim życiu. Mam doświadczenie w prowadzeniu własnej firmy, w byciu coachem, w byciu mentorem, no i trochę różnych innych doświadczeń, a najbardziej mam doświadczenie chyba w poszukiwaniu odpowiedzi w Słowie Bożym, w szukaniu takiego Bożych odpowiedzi dla mojego życia i dla życia w ogóle ludzi. I nawet ten temat, którym dzisiaj będziemy się zajmować, to właśnie jest jedna z takich odpowiedzi.
Dzięki, Wiola. Polecam serdecznie, moja mentorka. <laughs> Natomiast to, czym ja się zajmuję, to między innymi jest na przykład prowadzenie na YouTube kanału Projekt Pasja by Justyna Tuła. I jest to, by the way, moja pasja, czyli wydobywanie, poszukiwanie w ludziach tego, co mają najcenniejsze, tych talentów, tego, co ich inspiruje, tego, co powoduje ich głęboką, życiową, wewnętrzną zmianę i co jest dla nich życiodajne. No i właśnie a propos tego słowa życiodajnego, to my dzisiaj z Wiolą przygotowałyśmy taki temat mm, doskonałość a perfekcjonizm. I chciałabym zacząć, rozpocznę tu od definicji, dlatego że przygotowałam sobie odpowiednik łacińskiego doskonałość, czyli perfectio, doskonały, perfectus, wydawałoby się to samo. Osoba dokonana, słuchajcie, to jest fenomenalne, że doskonałość oznacza osobę spełnioną. Po grecku to ta, która doszła do celu. I wiecie, co mnie zaskoczyło? To z Wiolą też rozmawiałyśmy o tym, że w tym słowie doskonałość, perfectio, nie ma w ogóle mowy o błędach. Powiedziałaś to przed chwilą, Wiola, przed nagraniem, prawda? Że tam nie ma mowy słowa o popełnianiu błędów. Pamiętasz?
Tak, pamiętam, oczywiście, że pamiętam.
E, Wiola, co ty sądzisz na temat doskonałość a perfekcjonizm? Jakie jest twoje zdanie? Czy my obarczeni jesteśmy tą doskonałością, czy perfekcjonizmem, czy to jest nasza powinność, czy to jest wróg, czy przyjaciel, co nam sprzyja, a co jest dla nas być może jakimś ciężarem?
No dobrze, więc doskonałość. Właśnie miałam tę przyjemność, tak jak już powiedziałam, doświadczenia takiej odpowiedzi z góry na temat tego, czy w ogóle mogę być doskonałą, będąc tak niedoskonałą. I ku mojemu zaskoczeniu, no, mogłam zgłębić troszkę bardziej temat. Okazało się, że doskonałość to nie jest nic strasznie trudnego i że każdy tak naprawdę może dążyć do doskonałości, bo w doskonałości to nie chodzi o to, żeby być po prostu bezbłędnym albo że ktoś, kto nie jest doskonały, to jest zupełnie słaby. Ktoś, kto jest, tak nie jest doskonały, to jest słaby, tylko chodzi tak naprawdę o to, żeby dążyć do doskonałości. Chodzi o to, że jest to taki proces, w który wchodzi każdy z nas i tak naprawdę każdy z nas, jeżeli zrozumie to właściwie, to jest w stanie doświadczyć takiego bardzo dobrego, można powiedzieć, doświadczyć czegoś bardzo dobrego, mianowicie doświadczyć poczucia nawet pewności siebie w oparciu o to, że po prostu przechodzi z miejsca w miejsce, z takiej doskonałości do doskonałości, można by było powiedzieć.
Mhm.
I to wszystko musi się tak naprawdę opierać na tym, że my rozumiemy, kim my jesteśmy, że my jesteśmy w stanie zaakceptować to, że tak naprawdę jesteśmy w tym miejscu, że nasz potencjał jest taki, jaki jest, że mamy tyle czasu, że mamy takie warunki i zaakceptować to po prostu. I to pomaga nam po prostu być w miejscu doskonałości.
Mhm.
I to jest tak naprawdę czymś kompletnie przeciwnym. To jest motywacja zupełnie inna niż w przypadku perfekcjonizmu. Ale może to, Justynko, ty byś mogła coś powiedzieć na temat właśnie perfekcjonizmu.
To ja jeszcze tylko dopowiem takie, takie zdanie, bo słyszałam na jednym z podcastów czyjąś wypowiedź, że my tą doskonałość mamy w D N A. I to mi się naprawdę fenomenalnie spodobało, bo my dążymy do tego, żeby być doskonałym, prawda?
Mhm. Tak.
I z jednej strony, że jeżeli zaakceptujesz, że nie ma rzeczy doskonałych, to dążysz do tej doskonałości, bo jak sobie założysz, że wszystko już jest doskonałe, no to do czego dążyć w ogóle, co zdobywać? <laughs>
Mhm. Dokładnie.
Okay. Ale powiedz mi jeszcze, Wiolu, zanim przejdziemy do perfekcjonizmu, bo czy nie panuje takie trochę przeświadczenie, albo czasami, ja sobie tak czasami myślę, że doskonałość w ogóle nie istnieje, że nie ma czegoś takiego jak doskonałość. Wiesz, patrząc na takie prozaiczne rzeczy, Jakiś przedmiot, czy on jest doskonały, czy ja jestem doskonała, czy przyroda jest doskonała. Zawsze gdzieś jest jakiś uszczerbek, tak?
Mhm.
Nie masz czasami takiej, takiej myśli, że ta doskonałość, może przyroda to trochę przesada, bo dla mnie jest to wspaniały taki fragment, który uwielbiam patrzeć, podziwiać, ale że my dążymy do takiej doskonałości, która nie istnieje w takim kontekście, że my nie jesteśmy w stanie chyba dojść do tej doskonałości.
Mhm. Tu mi się, wiesz co, przypomina mi się właściwie, przypominają mi się słowa świętego Pawła, w których on mówi: ja wam wskażę drogę jeszcze doskonalszą, właśnie doskonałość przez miłość, i tam właśnie mówi, że to, co jest dzisiaj widziane naszymi oczami, jest tylko cząstkowe, a to, do czego zmierzamy, będzie dopiero doskonałe, czyli jak gdyby wiadomo, że my jesteśmy w tym świecie, który jest niedoskonały i na, na swój sposób no, nie jesteśmy w stanie doświadczyć tej doskonałości.
Mhm.
Natomiast myślę, że możemy spokojnie powiedzieć coś takiego, że czasem sobie dzisiaj mówię, wow, jaka jestem doskonała, kiedy coś zrobimy, prawda? Kiedy coś zrobimy, wow, to jest doskonałe. Nawet w ten sposób mówimy. I to myślę, że coś znaczy, bo tak naprawdę, kiedy patrzymy na to, na całe stworzenie, mówimy, wow, jakie to jest doskonałe, czyli jak gdyby mamy z jednej strony taką doskonałość tego wszystkiego, co widzimy, tak, takim, tak ogólnie, ale jednocześnie nie możemy doświadczyć tej pełni doskonałości tu na ziemi i znowu, gdybyśmy się porównywali z pełnią doskonałości, czy w ogóle porównywali się z drugą osobą, czy, czy w ogóle z jakimś takim ideałem, co zresztą chyba jest trochę takim przekleństwem naszych dzisiejszych czasów, kiedy porównujemy się do jakiegoś ideału i mówimy, że to jest doskonałe i nie zrozumiemy tego, że tak naprawdę to jest coś takiego, do czego w ogóle nie powinniśmy najczęściej zdążać, bo takie porównywanie się do niczego nas nie doprowadzi. Czyli jak gdyby możemy być doskonałymi, wchodząc po prostu w proces doskonałości, dążenia do doskonałości, ale dla nas samych, czyli konkretnie z akceptacją, tak jak już mówiłam wcześniej, tego, kim my jesteśmy i czym dziś możemy się zająć, aby stać się tak troszkę bardziej doskonałymi. To chyba
No właśnie, bo to, co powiedziałaś, taki, taki idealny świat, on w ogóle tu i teraz w ogóle nie istnieje, ale z drugiej strony, jak tak każdy się zagłębi, to możemy dojść do tego wniosku, jacy my jesteśmy doskonali, prawda?
Dokładnie.
Doskonale stworzeni, doskonale w tej kreacji, cały organizm, całe ciało, jak to funkcjonuje, każda kropla wody, każdy płatek śniegu.
Mhm. Dokładnie.
Przecież to wszystko jest kosmicznie doskonałe, prawda?
Dokładnie, dokładnie, to jest wspaniałe.
I to, co powiedziałaś, że
I to jest, nie możemy być tak wspaniałymi właśnie. Mhm.
właśnie, właśnie. I ta dos- to mi się podoba, to
To jest to, czego doświadczamy, kiedy, tak sobie pomyślałam właśnie teraz, że tego doświadczamy, kiedy patrzymy na nasze małe dzieci, kiedy właśnie przychodzą na świat i wydają nam się po prostu absolutnie doskonałe, absolutnie doskonałe, chociaż wiemy doskonale, że są tak samo niedoskonałe jak my, ale po prostu ten zachwyt, którego doświadczamy patrząc na nie, kiedy robią cokolwiek, kiedy idą, upadają, zobaczcie, jakie to jest niesamowite, kiedy dziecko uczy się chodzić. Ja myślę, że my możemy nawet przenieść to na siebie tak naprawdę, że kiedy my się czegoś uczymy, to może i wygląda trochę niezdarnie, ale kiedy na siebie się spojrzymy, wow, muszę być taki perfekcyjny i dokładny i zmierzać do tego doskonałego chodzenia, to my się nigdy go nie nauczymy. Ale kiedy nauczymy, kiedy się nauczymy widzieć to w ten sposób, jak właśnie nasze dzieci, kiedy one się uczyły e, chodzenia, czyli zobaczcie, że te, ten proces dążenia do doskonałości jest tak naprawdę dążeniem do doskonałości przez niedoskonałość, czyli ilość tych upadków jest potrzebna do tego, pewna ilość tych upadków, każdego inna, jak wiemy, jest potrzebna do tego, żeby stać się doskonałym w chodzeniu.
Dokładnie.
Czy możemy powiedzieć, że jesteśmy doskonali w chodzeniu? Ja uważam, że tak. Oczywiście możemy troszkę poprawić sobie to swoje chodzenie, takie tu bardziej elegancko, tu bardziej płynnie i tak dalej, ale przecież to nie o to chodzi. Jeżeli chodzi o chodzenie, jesteśmy doskonali. Kiedy nasze dziecko się nauczy chodzić, ono po prostu chodzi. Czyli co? Jest doskonałe w chodzeniu. I to jest dla mnie po prostu niesamowite, że to jest takie wielowymiarowe, prawda?
Do- Właśnie. Dlatego przechodząc płynnie do tego perfekcjonizmu, to można powiedzieć, że to właśnie perfekcjonizm jest niebezpieczny, bo on powoduje, że my jakby dążymy do czegoś, co naprawdę nie istnieje, do takiego stanu zen w cudzysłowie, do którego dojść nie możemy. Zobacz, zwróć uwagę, Wiola, i kochani nasi słuchacze, widzowie, jak często osoby takie dotknięte perfekcjonizmem na przykład zaczynają pewną pracę i nie kończą jej, bo wiecznie są niezadowoleni z tego, co już osiągnęli. A ktoś z boku patrzy i mówi, wow, przecież to jest fenomenalne, to już jest to, to można już wydać, pokazać światu, ludziom, z tego można już korzystać.
Mhm. Mhm.
Dlatego ten perfekcjonizm to jest taka jakby na drugiej szali coś takiego, zresztą to jest trochę taki miecz obosieczny, bo z jednej strony ja od siebie wymagam, co niemożliwe, ale niestety <laughs> od moich biesiadników, ludzi, współpracowników również. <laughs> Czyż tak nie jest?
Mhm. No właśnie, właśnie. I tu powiedziałaś bardzo ważnej rzeczy i myślę, że tutaj trzeba by było zwrócić uwagę, czym jest motywowany perfekcjonizm. On najczęściej jest właśnie motywowany niezadowoleniem z siebie i porównywaniem siebie do kogoś zupełnie innego, tak?
Mhm.
Do kogoś o zupełnie innym potencjale.
Mhm.
Natomiast, i to, i to co powiedziałam, niezadowoleniem z siebie. To jest naprawdę szalenie ważne, bo i zwróćmy uwagę na to, że najczęściej to ma bardzo, właśnie kiedy widzimy to niezadowolenie z siebie, to po pierwsze nie możemy powiedzieć, że dążymy do doskonałości.
Mhm.
To jest fajna taka, taka rzecz do tego, żeby stwierdzić, czy my jesteśmy w perfekcjonizmie, czy my jesteśmy tak naprawdę w tym dążeniu do doskonałości. Bo jeżeli jesteśmy niezadowoleni z siebie, to na pewno jest to perfekcjonizm. Natomiast jeżeli będziemy zadowoleni z każdego kroczku, który zrobimy, z każdego upadku, poprawienia, to znaczy, że jesteśmy w miejscu dążenia do doskonałości.
Dokładnie, czyli upadłeś, powstań, prawda?
Dokładnie.
Zresztą w ogóle y, y, trzeba zwrócić uwagę, że perfekcjonizm w ogóle sam w sobie, on w ogóle ani nie przynosi sukcesu, ani szczęścia, tylko wręcz depresję. Ja spotkałam się z takimi badaniami, y, że y, wielu ludzi, którzy y, targnęło się na swoje życie, jest to udowodnione, nie pamiętam, czy to są badania w Polsce, czy w jakim kraju, ale że wielu z tych ludzi w procentach ponad osiemdziesiąt procent to są ludzie, którzy, że tak powiem, w cudzysłowie targnęli się z powodu swojego perfekcjonizmu, bo to nie jest takie zero-jedynkowe, bo ten perfekcjonizm, on taki już taki skrajny, on prowadzi do pewnej destrukcji, samodestrukcji, do tego niezadowolenia, zniszczenia siebie, ale to później destabilizuje w ogóle naszą psychikę i to ma wpływ bardzo, bardzo szeroko pojęty, nie tylko na mnie, ale później na ludzie, na, ludzki, na ludzi wokół mnie i na te relacje.
Mhm. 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 Mhm.
Dlatego no, y, perfekcjonizm zabija, można powiedzieć.
Tak. Dokładnie, dokładnie, bo to, co teraz mówisz, właściwie mówię o takim bardzo y, ważnym elemencie perfekcjonizmu, że on tak naprawdę nakłada na siebie, czyli na człowieka, który powiedzmy się nim posługuje, e, nierealistyczne cele. Najczęściej to, jak, jakie ma oczekiwania ta osoba w stosunku do tego, jaki ma potencjał na dzisiaj, jest w bardzo dużym rozstrzale.
Mhm.
I tak naprawdę ten dysonans po prostu zabija tego człowieka, powoduje właśnie niezadowolenie z siebie i jak gdyby nie pozwala na to, żeby zobaczyć jaką, jakikolwiek światełko w tunelu, bo jak można dojść tak daleko, a jeszcze do tego będąc niezadowolonym z samego siebie i widząc siebie jako osobę kompletnie, kompletnie niedoskonałą.
Mhm. Właśnie, bo ten perfekcjonizm, on rujnuje y, samoocenę tej osoby, zrównuje ją z ziemią. Stąd się wziął cały kompleks Atlasa, gdzie człowiek bierze na siebie ciężar zbyt duży, ciężar, którego nie jest w stanie właśnie udźwignąć. Już pomińmy fakt, że perfekcjoniści to świetni manipulanci. <laughs> Zazwyczaj.
O. A tego nie słyszałam. To jakbyś mogła rozwinąć ten temat?
I sam, per-, sam perfekcjonizm zresztą, yy, słuchaj, no bo w którymś momencie yy, do, może dojść do tego, że ty zaczynasz manipulować ludźmi, prawda, żeby osiągnąć ten swój nierealny wręcz cel poprzez, poprzez ludzi, tak?
No tak, ja już rozumiem, o czym mówisz. Okej. Nie ma możliwości inaczej osiągnąć tego celu.
Albo że na przykład
Nie można tego inaczej osiągnąć niż tylko manipulując, czyli tak naprawdę trochę stosując takie chwyty poniżej pasa.
dokładnie. To jest takie, mi się kojarzy to z takim trochę ten perfekcjonizm y, taki skrajny, z takim niekończącym się nieszczęściem, bo mm, osoba taka z takim poczuciem perfekcjonizmu, tego niezdrowego takiego nazwijmy, ona nie, nie może dojść do tego stanu spełnienia, szczęścia, bycia w jakiejś tam stabilizacji, w spokoju, w takim, no jestem zadowolona z siebie, prawda? Tu jest taka, dokładnie, dochodzi brak odpuszczenia sobie i innym,
Akceptacji siebie, prawda? Mhm. Dokładnie, bo to też jest miara, którą nakładamy na innych.
fiksacja często, dokładnie, jest to takie zafiksowanie wręcz na tych moich celach, w ogóle brak takiej elastyczności, a przecież w pracy, szczególnie z ludźmi, no, to ona wymaga <laughs> trochę się pogimnastowania, a osoby takie perfekcyjne nie potrafią się tak nawet dostosować, prawda?
Mhm. Mhm. Dokładnie. Mhm.
No i często dochodzi do tego, że ten świat oczekiwania versus realia powodują, że my dochodzimy w naszym wnętrzu, nam się zaburza, mamy poczucie takiego zaburzenia, ogromnego dysonansu i to są często właśnie jakieś depresje, jakieś takie głębokie stany, już nie chcę tutaj nazywać ich, ale najogólniej mówiąc takiego nieszczęścia.
Mhm. Tak, dokładnie.
To często zresztą prowadzi do wypalenia niezawodowego, prawda? Do y, jakichś takich, to co powiedziałaś, stawiania.
Mhm. Wypalenia zawodowego, ale Tak, tak, tak. Ale też tak naprawdę do nieszczęścia życiowego, tak? Na, na każdym właściwie etapie życia myślę, że możemy znaleźć takie sytuacje, że kiedy zaczniemy właśnie wciąż budować na naszym niezadowoleniu z siebie, to nie możemy zrobić, postawić normalnego kroku do przodu, ponieważ no, to jest po prostu coś, co podcina nam skrzydła, coś, co powoduje, że no nie jesteśmy w stanie sobie zaufać, myślimy, że wszyscy myślą o nas dokładnie w taki sposób i no nie sposób jest podążać po prostu nie dość, że do jakiejkolwiek doskonałości, czyli tego, co dla nas jest przeznaczone, czyli po prostu podążania, jak to właśnie też Biblia akurat mówi, z wiary w wiarę, z chwały w chwałę, czyli z miejsca w drugie miejsce, ale po kolei, stosownie do tego, na ile dojrzeliśmy, tak? Na ile dojrzeliśmy i jak bardzo potrzebujemy w tym wszystkim tak naprawdę takiej akceptacji, wow, ja naprawdę mogę być doskonały, po prostu każdy z nas, to co ja chciałabym, żeby to wybrzmiało tak na maksa, że każdy z nas może wejść na drogę podążania do doskonałości bez względu na to, w jakim jest miejscu i jaki ma potencjał.
Mhm.
Po prostu wejdźmy na tą drogę dążenia do doskonałości, a to nawet będzie inspirowało ludzi wokół nas, ponieważ każdy, kto widzi, że nawet nie mamy siły na coś, ale robimy pewne rzeczy z wiary właśnie, przychodząc w kolejną wiarę, że dam radę, potrafię pójść krok dalej. Tak jest, mogę być doskonały, nie muszę być perfekcyjny, a nawet nie chcę być perfekcyjny, bo perfekcja to jest coś kompletnie urojonego, coś, co tak naprawdę no, udaje doskonałość, powiedziałabym nawet.
Dokładnie. Dokładnie tak jest. Ja bym już zeszła z tego perfekcjonizmu, <laughs> bo myślę, że w ogóle osoby, perfekcjoniści często, nie jest to sto na sto oczywiście, ale to często są osoby, które wyrastają w takich nieszczęśliwych okolicznościach, gdzie wręcz zewnętrzny świat, środowisko, rodzice nakładają na nich takie oczekiwania ponad ich siły, ponad ich miary, albo porównują z innymi osobami, z ich oś-, właśnie.
Mm. Mm. Tak, porównywanie to jest w ogóle podstawowy problem. Mhm.
Porównują z ich, z osiągnięciami innych osób i myślę, że trudno jest w takim środowisku e, wskrzesić i wzrastać w takiej mocy, w takiej sile. Bo ja nie mówię teraz o takiej skrajności, że za wszystko trzeba każde dziecko zawsze chwalić i w ogóle <laughs> bez żadnej refleksji, ale w takiej krytyce, takiego naprawdę surowego traktowania, takich wymagań, że nigdy nie, nie jesteś wystarczający, nigdy nie dorastasz do moich jakby tych standardów, myślę, że to, no nawet nie myślę, tylko, tylko wiem, że to jest bardzo duża degradacja dla osoby, dlatego no później trudno się dziwić, że y, taka osoba przekłada to jako, jako dorosły człowiek na innych, na inne, na inne osoby, prawda?
Mhm. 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 No właśnie. Mhm. Czasem, czasem nawet, kiedy mówimy o perfekcjonizmie, mówimy nawet tak pochlebnie, nawet tłumacząc swoje różne takie zachowania, właśnie mówimy, no bo ja jestem takim perfekcjonizmem, perfekcjonistą, więc nie jestem z siebie zadowolony i to jest takie jakby pozytywne, a właściwie nie ma w tym niczego pozytywnego, jest to zwykła pułapka po prostu.
Tak, ale w tych powiedzonkach jest dużo takich, no teraz to już jest perfekcyjnie, prawda?
Tak.
<laughs> I to ma taki niby taki pozytywny wymiar, prawda?
Tak, tak, tak. No ale jak sobie tutaj uświadomimy, czym jest doskonałość, a czym jest w rzeczywistości perfekcjonizm, to tak naprawdę zrozumiemy dwa różne światy i zrozumiemy to, że jedno może nam dać właśnie poczucie pewności siebie, radość z tego, że wzrastamy, motywację dla społeczności, w której żyjemy, a drugie może po prostu sprawić tylko to, że będziemy wciąż z siebie niezadowoleni, będziemy się porównywać i właściwie no, dojdziemy raczej w bardzo smutne miejsce.
<laughs> Mhm. Ja bym tak na zakończenie, chyba że masz jeszcze wielu jakiś, jakąś swoją puentę.
Myślę, że troszkę tak chyba wypowiedziałam tą puentę przed chwilą, więc posłucham, co ty chciałabyś powiedzieć.
<laughs> Bardzo. Mnie osobiście bardzo podoba się ten budujący aspekt doskonałości, o której ty powiedziałaś.
Mhm.
Więc tak puentując, to my nie potrzebujemy perfekcji. Prawda? W żadnym stopniu perfekcjonizm taki skrajny, o którym mówiłyśmy, nie jest nam potrzebny, nie jest też życiodajny i korzystny, ale potrzebujemy dążenia właśnie do doskonałości, dochodzenia do tego poziomu mistrzowskiego w taki sposób akceptujący siebie w tym, czyli dokładnie to, co mówiłaś.
Dokładnie.
Jakbyś mogła jeszcze raz to tak powtórzyć, tak wyłuszczyć to doskonalenie się w dążeniu do czegoś.
Mhm. Mhm. Tak, więc doskonałość jest po prostu wejściem w proces dążenia do doskonałości i to z akceptacją samego siebie i swego potencjału, czyli zrozumienia tego, kim jestem, w jakim jestem miejscu, ile mam czasu, jakie mam zasoby i zaakceptowaniu tego. Kiedy zaakceptuję to, po prostu jestem w stanie zrobić kolejny krok. Tak jak mówiłam o tym małym dziecku, które się uczy chodzić, tak? Robimy kolejny krok i kiedy dokonamy tego kolejnego kroku, następny krok będzie po prostu taką, taką naturalnym, takim naturalnym procesem wejścia w coś, co, co po prostu jest następnym krokiem, ale z drugiej strony, kiedy się odwrócimy, będziemy mogli być z siebie zadowoleni, poczujemy po prostu sprawczość. O, zrobiłem to i krok po kroku, jak wiemy, często się mówi dzisiaj o nawykach, właśnie jesteśmy w stanie zrobić wielką rzecz, po prostu wielką rzecz, stać się zupełnie innym człowiekiem dzięki temu, że widzimy to w taki spokojny sposób. Tak, jestem przeznaczony do sukcesu tak naprawdę. Kiedy będę stawiał krok po kroku, nauczę się chodzić. I tak jest, myślę, że z każdą rzeczą w naszym życiu.
Tak jest, święte słowa. <laughs> Zresztą to dążenie do doskonałości pozwala nam e, tak skupiać uwagę i siłę tak naprawdę w tej naszej mocy, prawda? W, tych, w tym, gdzie jesteśmy mocni albo gdzie możemy być mocni.
Sprawczy.
Sprawczy, że nie skupiamy się na tym, czego mi brakuje, w czym jestem za słaba, to mi nie wychodzi, to nie idzie, tego nie umiem, tego mam za mało, ale właśnie w tych obszarach, gdzie często później sami zaskakujemy siebie, prawda, że wow, ja nie wiedziałam, ja nie sądziłam, ja jeszcze pięć lat temu nie pomyślałabym, prawda, że mogę być w tym miejscu, czy zrobić coś takiego.
Mhm. Tak. Dokładnie.
Dlatego, kochani, bardzo dziękujemy za wysłuchanie naszej debaty, dysputy, rozmowy.
Dokładnie.
Mam nadzieję, że jesteście zachęceni do tego, żeby nas słuchać, oglądać w kolejnych odcinkach, ale również bardzo zachęcamy Was do tego, żebyście komentowali, lajkowali, subskrybowali, dzielili się tym odcinkiem, być może tym kanałem i zadawali pytania. Możecie do nas pisać, możecie się z nami kontaktować i możemy sobie nawet porozmawiać. Także dziękujemy raz jeszcze, pozdrawiamy serdecznie, Justyna Tuła i
Dziękuję bardzo, Wioletta Kamińska.
Wioletta Kamińska. Dziękujemy, do zobaczenia.
Do zobaczenia.